Siemaneczko, ja jestem oczywiście Kapsel16, witam was w kolejnym materiale na moim kanale. Dzisiaj poradniczek, jak zwiększyć ilość FPS-ach w grach. Po pierwsze, wchodzimy na swoją przeglądarkę internetową. Ok, tu mi się trochę będzie ładowało. Wpisujemy tutaj Game Booster. Enter klikamy, to też się trochę będzie ładowało, ale szybciutko. Klikamy oto ten link. GameBooster 3.4. Link oczywiście będzie w opisie, ja tutaj wpisuję. Pobieramy. Ja sobie też pobiorę, czyli wam dla prezentacji pobiorę też. Dziękuję za pobranie. Dobrze, tutaj zaraz będzie się samo będzie się pobierało. I co? No już się pobiera. Poczekamy sobie chwilę, bo to się szybko ładuje. Znaczy ładuje, ściąga. Okej, no. Jeszcze trochę. Okej. I teraz mi się tutaj... Czy chcesz zezwolić tej aplikacji na prowadzenie zmian na tym komputerze? Mi się akurat tego nie nagrało, ale tutaj klikamy tak. Jeżeli wam się coś takiego pojawi, to kliknijcie tak, bo wam się po prostu nagrało, po prostu wam się nagrało tutaj, bo tego akurat nie wychwyciło. Tam trzeba po prostu kliknąć tak, jeżeli chcemy tam zezwolić programowi, żeby zainstalować. Dobrze, i tutaj witamy kreatorze instalacji, to tutaj klikamy dalej. Instalator zainstaluje aplikację Game Booster, czekamy chwilę. To no, dla mnie coś niedługo będzie się ściągało. Uruchom program Game Booster, dobrze, zakończ. No teraz trzeba troszeczkę poczekać, ale to też niedługo. Ładuje się. I dobrze, i mamy oto Game Booster V3.4. To jest właśnie ten program, o którym właśnie nakręciłem właśnie ten poradnik, jak zwiększyć ilość FPS-ów w grach, nie tylko w Minecrafcie, nie tylko w sensie, ale w różnych gierkach. I teraz tak, musimy uruchomić jakąś gierkę. Ja akurat nie mam, bo sobie przeinstalowałem Windowsa, nie mam żadnej gierki. Ale dobra, jeżeli odpalacie po prostu jakąś gierkę, to klikacie tutaj przyspiesz i włącz. I teraz jeszcze taka moja rada, że jeżeli włączacie jakąś grę, już kończycie w ogóle nagrywanie, granie, coś takiego, to po prostu włącz, to tutaj jest właśnie ten Game Booster, klikamy prawy przycisk myszy. Jak tu mamy przejść w tryb gracza, to no, możemy tutaj kliknąć albo tutaj kliknąć. Tutaj będzie coś takiego, przejść w tryb normalności, coś takiego. To my to tutaj klikamy albo tu i później wychodzimy z tego, bo później, żeby nie było żadnych takich problemów w internecie, coś takiego, bo raz nie wyłączyłem tego i miałem jakieś takie problemy i nie wiedziałem, o co to chodzi, a to po prostu bierze takie jakieś zbędne aplikacje, żeby po prostu zwiększyć ilość FPS-ów w danej grze. Więc po prostu to po prostu wyłączcie, no i powinno to wam zwiększyć ilość FPS-ów w grach. Dobrze, dziękuję wam wszystkim za oglądanie, trzymajcie się do następnego odcinka materiału i siema.